Witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Ewo68 i jesteśmy w Dolinie Mroku. I widzę piesków sporo. Dobra, załatwione. Elegancio. Nie, że nie ma fantów. No i dobrze. Teraz zobaczymy, co oni tu mają ciekawego. Red Bull się przyda. Nowy karabinek. No, to ja coś czuję, że można tego mojego zmodyfikować lekko. Wcale bym się nie obraził. Jeżeli da się, a na pewno się da. Podejrzewam, że się da. O, tu jest jakiś artefakcik. Mhm. No i git. Dobra, zobaczymy, co z tym karabinem da się zrobić. O, odczep celownik. No i gitara. Nie wyrzuć, zamontuj. Ładnie. Podoba mi się. Co tam wytrzymałość? O, wytrzymałość się przyda. Nawet bardzo. Będziemy mogli się przebiegać. Taka informacja dla niewtajemniczonych. Będziemy mogli dłużej biegać. O, tu widzę jakiś schoweczek jest. Haha. By nie było zbyt łatwo. O, widzę kotlet słynny. Ale kurczę, jak ja mam się tam dostać? Dobra, spadamy stąd. Leki. Dobra. Jesteśmy lekko obciążeni. To nic. Naprawdę, nic się nie stało. Spokojnie. Tylko tak. To wyrównamy. Już jesteśmy 60 deko powyżej normy. Znaczy poniżej normy, a kto woli. Zobaczymy, co ten tutaj miał. Ma przy sobie. O, jakiś nowy artefakcik. Elegancko.
Dobra, to musimy zakraść się do bazy. No to z tym będzie najwięcej zabawy. Będzie jednym słowem strasznie wesoło. Aha, to mamy iść tutaj dołem, dobra. Włączymy latarkę, bo możemy znaleźć coś fajnego. O, weź klucz od dzika, dobra. 5, 7, 8, 9. No, zapowiada się niezwykła zabawa. Tu jeszcze ten, anomalia, spoko. Tylko teraz tak, muszę znaleźć jakieś wyjście na górę. O, tu widzę sporo schowków jest, bo aż 3. Całkiem nieźle. Tylko jak ja mam tu wejść na górę? Pewnie tu gdzieś. No, oczywiście. Dobra, to wyłączymy latareczkę i zobaczymy, co tu da się zrobić. Tu, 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 tu. Dobra. Zakradliśmy się. To jest połowa sukcesu. Tam widzę gościa pilnują. Dobra, już jeden leży. O, broń się zacięła. Standard w tej grze. Co, tu już? Aż takich wystraszyłem? Nikt nie chce podejść? Nie, możliwe. Haha.
Od razu mi się Quake przypomina, bez kitu. Tu nam się latareczka przyda. Już słyszę, jak ktoś strzela do mnie. Ale tu na górze, o dziwo, nikogo nie ma. To trzeba patrzeć na tyły, bo oni niestety mają taką inteligencję, że mogą przypadkiem wyskoczyć. Chyba go zestrzeliłem, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy, co z tą lunetą zdziałam. No, przybliżenie jest całkiem niezłe, czyli będzie to użyteczne, całkiem użyteczne. Ale ktoś tu strzela, ale nie bardzo widzę kto. Aha, dobra, już widzę. No ale teraz cwaniaki się nie wyłonią, no co za... No dobra, to nic. Zobaczymy. Tu jest skrzynka, w skrzynkach nic nie ma. A, to mam cię. No ale mogliby się już wyłonić, bo ja nie mam ochoty tu sterczyć całego odcinka w tym jednym miejscu i potem powiedzieć, no słuchajcie widzowie, na tym by było koniec.
Dobra, to nic. Zajmiemy się nim trochę później. Ale byśmy zobaczyli, co tu jest ciekawego do wzięcia. I te schowki nieszczęsne, bo tu widzę są blisko. Nie, to jest chyba na górze. Nie chcę twojego obrzyna. Apteczka. For somebody, it's come on like you. Say hey. O, jest plecaczek. Artefakt i ten napój. Może być. Dobra, zobaczymy, co tu dalej da się zrobić. Teraz drugi schowek, trzeci tu bliżej. No, tu nic nie ma. To jest normalne. O, następny artefakt. No to będziemy handlować z barmanem. Albo z Sidorowiczem. Zobaczymy, do którego dojdziemy wcześniej. Nie znam takie numery w słodziaku. Jest straszne pole radiacyjne, ale chcę zobaczyć ten schowek. O! Nowy pistolet. Przyda się. Czemu nie? Tylko teraz trzeba stąd wyjść. A. Nie ma tak dobrze. Trzeba leki wziąć. Dobra, apteczka. Teraz może tego gościa najpierw byśmy uratowali przy okazji. Jak już tu jesteśmy. Tylko jak tu się stąd wychodzi, z tego dołu. Ha, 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 ha. No i udało się. No i kto jest najlepszy? A.
Dobra, wystarczy, bo znowu się przeciążymy, nie będziemy mogli biegać.
Вас, сучье!
Ale kto, co, gdzie, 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 gdzie? O, tam gdzieś. Widzę kropeczkę czerwoną.
Кондёхай веселей!
To na górze jeszcze.
Твою... Закопаем вас, сучье!
Weźmiemy MP5.
Ща мы их!
O, tu widzę, jeszcze jakiś schowek jest, ale to chyba jest... No właśnie. No to nic, dobra, idziemy dalej. Proszę, wycieczki. Sporo tych artefaktów, kropelki. Ja tam nie narzekam. Narzekać nie mam zamiaru i nie będę narzekał, bo akurat to się przyda ładnie. Dobra, teraz trzeba użyć quick save'a, no niestety, i będziemy ciosać. Też akurat tego momentu nie lubię zbytnio, bo tu oni mogą wyjść sobie kiedy chcą, jak chcą i po co chcą. Ha, i co? Co? Synu do mnie? Dobra. Dobra, tu jest czysto. Jedna latareczka się przyda jeszcze.
Tu muszę w dół jednak zejść. Tu chyba też. Dobra.
Опа!
Szybka akcja. No i teraz jeden z najtrudniejszych.
Срисовали нас! Нам колеса катят!
Teraz muszę iść do dzika jeszcze po drodze, po ten klucz. Dobra. Tam widzę, jakiś więzień jest. No i dobra. Mamy? Mamy. Wydostać się z bazy bandytów, ale to zobaczycie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, lajkujcie, subujcie i czekajcie na więcej. Trzymajcie się, hejas.